Po niepowodzeniu w poprzednim sezonie i spadku Wybrzeża z Ekstraligi skończyła się cierpliwość gdańskiego środowiska żużlowego do prezesa klubu Macieja Polnego. Na jego miejsce wybrano Roberta Terleckiego, a cel, jaki postawiono przed nim, był jeden – powrót do krajowej elity. Zadanie to zostało wykonane. Panie prezesie, przed tym sezonem podjął się pan z pewnością niełatwego zadania, ponieważ wszyscy mówili, że Wybrzeże musi wywalczyć ten awans, natomiast jego brak odebrany by został jako porażka. Natomiast na szczęście wszystko złożyło się tak, że dzisiaj cieszymy się z tego awansu, który był zasłużony.
Ja myślę tak, że awans był przewidywalny od samego początku przy tym składzie drużyny, którą zrobiliśmy. To jest zasługa trenera, menadżera, całej grupy ludzi, która tutaj pracuje. Nie wszystko wiedziałem, tak? Człowiek się uczy całe życie i nie wszystko wiedziałem przed meczem, przed sezonem. Dużo zaskoczenie odnośnie finansów, jak to wszystko poskładać. Bolączką było to przez cały sezon, tak? Borykaliśmy się z zadłużeniem, cały czas ciągnęliśmy tą sprawę. Nadal nie jest wszystko klarownie załatwione do końca i tutaj mam duży ból głowy przed nowym sezonem. Mamy do końca października na dzień dzisiejszy wszystkie dokumenty, rozliczenia z zawodnikami złożyć przed Ekstraligą i tutaj trzeba się mocno spiąć. Liczę naprawdę na pomoc tak pana prezydenta Adamowicza, jak i pana prezesa Olechnowicza, że po tym, co dzisiaj pokazaliśmy, jak wygląda żużel w Gdańsku, na jakim poziomie potrafimy zorganizować imprezę i tutaj znowu ukłon dla moich pracowników, te światła, które są z tyłu, tak, to jest pomysł Tomka Goloba, który tutaj nas odwiedził podczas Mistrzostw Europy i powiedział, że takie rzeczy są potrzebne i to zrobiliśmy, ale kibice, którzy dzisiaj przyszli na ten stadion, którzy pokazali, jak kochają gdański żużel, no myślę, że nie pozostawiają żadnych złudzeń, że ten żużel jest potrzebny i jeżeli będziemy robili widowiska na poziomie naprawdę najwyższym, to ten stadion będzie pełen i tu będzie przychodziło po 10 tysięcy ludzi.
A ci kibice z pewnością dzisiaj również bardzo pomogli drużynie. Szczerze powiem, że gdyby ktoś mi powiedział przed tym meczem, że on się zakończy różnicą 28 punktów, no to bym w to nie uwierzył. Domyślam się, że mimo wszystko pan prezes również.
Powiem tak, że ja nawet nie wiem, jaki wynik był do końca. Cieszyłem się w momencie, kiedy przekroczyliśmy 45 punkt. Powiedziałem, to już wszystko ok.
Kibice, ósmy dzisiaj zawodnik na torze i to chyba był ten efekt, że wygraliśmy tak wysoko z Grudziądzem. Pierwszy bieg, jak widzieliśmy, małe niespasowanie, Robert z Dawidem, ale później jak pojechali, to pokazali, co potrafią. Dawid, który dzisiaj pokazywał walkę, który pokazywał ten ząb nie zawsze ze startu, ale później na dystansie. I to jest ten sukces, tak? To ta drużyna pojechała naprawdę na 100% wszyscy. Marcel Szymko, tak? Widzieliśmy, gdzie jechał od początku do końca. Piękny wyścig, walka, mijanki, nożyce tak zwane. No to było ten żużel, tak? Który był potrzebny. Ludzie się bawili i to jest wielki sukces dla Gdańska.
Jeden sukces już jest. Trudne zadanie, jakim było wprowadzenie drużyny do Ekstraligi, już za nami. Teraz kolejne wyzwania, nie wiadomo czy jeszcze nie cięższe, czyli walka w krajowej elicie.
Znaczy ja najpierw mam ból głowy odnośnie pieniędzy, budżetu na przyszły rok i do końca października złożenie tego wszystkiego to jest podstawa. A później będziemy się martwili. Ja myślę, że jest trochę czasu. Dzisiaj już wypowiadałem się na ten temat, że sytuacja z Toruniem na pewno jest bardzo nieciekawa. Nie wiem, co będzie, jakie decyzje będą i Ekstraklasy, i Ekstraligi, i PZMOT-u. No naprawdę dla mnie niesportowe zachowanie drużyny to jest bolączka. To naprawdę boli i tak nie powinno być. Czy mam sympatię dla tej czy dla tej drużyny, to nie jest istotne. Na pewno nie powinno się stać tak, że drużyna wyjeżdża i kibice zostają, 18 tysięcy ludzi zostaje bez widowiska. To jest przykre.
Chciałem się na koniec spytać, to oczywiście wszystko będzie pertraktowane, będą rozmowy prowadzone, ale jakich zawodników zobaczymy w przyszłym sezonie? Których z tego zwycięskiego składu będzie próbował prezes zatrzymać za wszelką cenę?
Powiem tak, nie mam pojęcia. Ja bym chciał zostawić całą drużynę. To jest rola trenera i menadżera. Oni są za to odpowiedzialni. Dzisiaj ja ich rozliczam za to, że awansowaliśmy. Ja im postawiłem zadanie, proszę awansować. Wykonali to zadanie. Czy ten klub będzie w takiej sytuacji kadrowej, struktury i tak dalej. Tego nie wiem jeszcze dzisiaj. To jest przed nami. Dzisiaj idziemy świętować z zawodnikami ten sukces wspólny, cały sezon pracy.
Ja jeszcze raz gratuluję tego awansu i życzę, żeby to świętowanie było jak najdłuższe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.